Witajcie już w szesnastym odcinku B T D Battles. Dzisiaj walczymy z Feglixem. Ciekawa bardzo walka. Pierwsza została przerwana przez wirusy, a druga pięknie dokończona. Jest to nowy rekord. Witajcie w kolejnym odcinku Bloons T D Battles. Poprzednio wrzuciłem spor, a teraz już obiecany odcinek z Bloons T D Battles. Ale tym razem nie z losową osobą, tylko jak zwykle z widzami. Tylko że teraz będzie tych, co wylosowałem i pierwszą osobą jest Feglix. Zaraz powinien, y, dojść na naszą mapę. Wybierzemy Battle Park. Mm, będę rozgrywał na trzech mapach. Okej, Feglix już wszedł. Według mnie ja już jestem gotowy. Dobra, czekamy na Feglixa. Halo, halo, jesteś?
No jestem, jestem.
Przywitaj się z widzami.
Siemano.
Dobra, więc już zaczynamy bez większych problemów mecz.
Wiedziałem, że nie wziąłem czegoś.
Czego nie wziąłeś?
Zapomniałem o Bomb Towerach.
Oj, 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 ciuś, to co będzie z Moabami? Masz ninja?
Tak.
A masz ulepszonego pod Bloonjitsu?
Tak.
No to chociaż dobrze, bo jeżeli byś nie miał, by się to mogło bardzo źle skończyć.
Jeszcze mam tutaj sobie powiedzieć ci, jakie wybrałem, czy nie?
Tak.
Dobra, wybrałem ninja, bumeranga, mortara, tak, tak shootera i ma, y, łódkę. Po prostu.
Tak. Ja to samo, tylko zamiast łódki Bomb Tower. Dobra.
Bo nie wiedziałem, że czegoś nie wziąłem.
Czasami jest, się tak ma, że o czymś się zapomniało, a się nie wie o czym. Dobra, jak widzicie, zmieniłem trochę taktykę. Yy, no i po prostu zaczynam od tego Bomb Towera, bo yy, lepiej, że tak powiem, niszczy balony. Okej, mamy już missile i możemy wysłać czerwone balony. Jak się czujesz, że wygrałeś w konkursie w losowaniu i że ze mną grasz?
No nawet dobrze.
No to się bardzo cieszę. Widzę od początku mortar. Bardzo ładnie. To znaczy, że...
Fioletowy już zaczął podpalać.
A, bardzo sprytnie. Bo jak są duże rasze czerwonych, to czasami mogą być problemy, jeżeli się nie ma Ring of Fire ani innego wybuchającego ładunku.
Tak.
Dobra. No to ja na razie będę wysyłał czerwone i niebieskie. Okej, jak widzisz już pierwsze niebieskie. A jeżeli będziesz miał podpalenie, to nie będziesz miał, wydaje mi się, problemów.
No, już mi dobrze nawet idzie, ale no się nie przechwalam, bo to za dobrze nie musi pójść.
Hmm.
Okej, macie tutaj krótką przerwę, bo niestety mój komputer był strasznie zawirusowany. No i po przerwie go odwirusowałem.
Jak widzicie.
Feglix już wbił. Halo, przywitaj się.
Siemano.
Dobra, teraz już nie będzie raczej problemów, takie same przywitanie. Ja już jestem gotowy na tej samej mapie, więc lecimy.
Ja też?
Dobra.
O, mi się zdaje.
Yy, nie wiem. Mm,
O.
chyba masz jakieś troszkę lagi. Tak, pisało, że przeciwnik, że tak powiem, yy, ma problemy z internetem.
Czekaj.
Uuu, uuu, coś wolno chodzi. Dobra, to się wytnie, zaraz, zaraz. Witajcie po krótkim cięciu, trochę się poprawiło, ale zaraz powinno być normalnie. Są lekkie problemy techniczne, ale powinno się za sekundę poprawić. Ej, już popra- y, powinno być o wiele lepiej. Y, nie wiem, czy o wiele lepiej. Okej. Okay. Jakiś coś mi się wyświetliło. Dobra, już przestała gra lagować.
A dobra, sorki, bo tu u mnie zobaczyłem, że tak słabe połączenie z siecią, że nawet y, ten, nawet W P mi lagowało.
Dobra, dobra, czyli już znaleźliśmy rozwiązanie problemów. Lagów już nie ma i już gra chodzi naprawdę ładnie i płynnie. Już bez problemu mogę, że tak powiem, mieć mojego potężnego Bomb Towera.
A teraz cię zaskoczę, bo wymieniłem małpkę.
Dobra. Okej, czyli teraz pewnie też masz Bomb Towera.
Tak, teraz nie wezmę tego samego błędu. O, wiedziałem, żeby...
No dobra, lecimy dalej. Tutaj, tak jak na początku próbowałem, zrobimy speeda, jak będę zwiększał sobie eko. A jak będziemy stawiać jakieś ciekawe wieżyczki, to do was wrócę. Dobra, lecimy ze speedem. Ok, mamy już sprayera. I zaraz będziemy mieli Ring of Fire. Jesteś, Feglix, na linii? Bo przez chwilę były błę- jakiś błąd Skype'a i mam, miałem nadzieję, że cię nie rozłączyło, ale jak widać cię nie rozłączyło. No to bardzo się cieszę. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy dalej. O, widzę już raszę żółtych. Ja wolę sobie pozbierać na moją ulubioną wieżyczkę. Jeszcze ostatnie dwanaście sekundek. I proszę Państwa bardzo, Ring of Fire we własnej osobie.
Czy masz jakiegoś zwierzaka? Nie wiem, tak od sasa do lasa cię zapytam.
Y, Tak, mam pięknego pieska, który jest ładny.
A ja mam kotka, jeżeli oglądałeś losowanie, to pewnie wiesz.
No musiałem oglądać.
Hmm, bo wtedy byś nie wiedział, że jesteś. Dobra, nie będę ci wysyłał. Dobra, przeciwnik mnie zapytał, jakie mam eko. Moje eko wynosi oczywiście tysiąc, standardzik. Bez eka tysiąc przed rundą dwudziestą jest, są małe problemy, bym powiedział. Bo jak mam eko tysiąc, to w każdej chwili mogę sobie postawić Bloonjitsu Master, a nie czekać na niego na przykład sześć rund. Więc takie są plusy posiadania, posiadania dużego eko. Więc już mamy cofanie balonów, Ring of Fire i eko tysiąc przed rundą dwudziestą, co kiedyś dla mnie było niemożliwe. No, jakie masz eko?
Bo tak naprawdę yy, rozbraja mnie dlatego, że ten, że takie małe jest.
Serio? A jakie?
Yy, to nie, tysiąc trzysta.
tysiąc trzysta to nie jest złe, ja zawsze stopuję na tysiąc trzysta, ale w tym meczu, jakże że mam lepszą taktykę, nie muszę stopować, więc mogę cały czas zwiększać moje eko. O, nareszcie mam moment, że jak klikam, to cały czas mi się wys- wysyłają, więc mogę w nieskończoność praktycznie teraz zwiększać eko. Dobra.
No ale jak u mnie pójdzie B F B, to jestem na niego przygotowany.
O, widzę, postawiłeś legendarnego Mortara. Bardzo mnie to cieszy, ale ja dopiero go postawię, kiedy będę miał eko na poziomie dwóch tysięcy. A szczerze mówiąc, to moje eko już jest na poziomie dwóch tysięcy.
No i chyba będę musiał włączyć moje cheaty, <laughs> moje haksy.
Nie nazwałbym tego heksami, tylko nazwałbym to umiejętnością po prostu danej wieżyczki.
O ja, ja mam dwanaście tysięcy.
dwanaście tysięcy. Ja tam wolę zwiększać eko, przez to mam... Dobra, co następnie postawisz?
Teraz B Tego, y, Palma.
Kogo?
Palma.
Facepalma? W jakim kon- jaką, w kontekście jakiej wieżyczki to mówisz?
Nie, że ja powiedziałem, o ja, ja mam dwanaście tysięcy, a powiedziałem, y, a patrzę, a nie, to dwa tysiące.
Aha, dwanaście tysięcy, a masz dwa tysiące. Dobra, wstawię tu facepalma. Dobra, facepalm już wstawiony. I teraz zbieramy na naszego świetnego y, mortara. Dobra, jeszcze raz. trzy, dwa, jeden. Aha, dobra, coś nie pykło. Zabrakło mi trzystu hajsu. Okej. Co dalej? Zróbmy kolejnego ninja, żeby nie było. Pem, pararam, pararam, tararam. Dobra, zaraz będzie trzeci Bloonjitsu Master, więc bez problemu sobie poradzimy. Może Feglix będzie rekordzistą? Może nie, zobaczymy. Dobra, skuszę się na jeszcze jednego mortara, tylko tym razem pod inny upgrade. To widzę, ci trochę przechodzą.
Zginę.
I ostatnie sześć sekund, jak nie mniej, i mamy The Big One, czyli gigantyczny wybuch, który ściąga od razu różowe, więc też praktycznie na dwa strzały ceramiczne. A przez to, że ma bardzo daleki wybuch, jak sami możecie zobaczyć, jak to wybucha. U mnie też trochę przechodzi, u mnie też trochę przechodzi. Uwaga, u mnie też trochę przechodzi.
To jest ostatnie słowa.
Dobra, matko, matko.
Jego ninja są niepokonane. Felix wiedział.
O, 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 o.
Koniec kanału Eryk Show, bo przegrał pierwszą bitwę. Tak naprawdę jeszcze nie wiem, czy przegrał, ale mam nadzieję, że przegra. Jestem bardzo miłym widzem, ale...
Sorry, to jeszcze nie jest mój koniec i jeszcze przez najbliższy czas to nie będzie mój koniec.
Okej, to może być problem. O matko, rekord, nie zauważyłem. Tylko mogą mi przejść Moaby i nie wiem, czy to właśnie nie będzie G G z mojej lub przeciwnika strony. O, oh my god, szybko, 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 szybko. I w ostatniej sekundzie ratuję sytuację. Albo nie, G G. Przegrałem. Jak widzicie, nie jestem mistrzem, każdy z was może mnie pokonać. Wystarczy, że się postaracie. Dobra, to jest na razie koniec tego odcinka i widzimy się w następnych walkach.